Co zrobi pan w ciągu najbliższych dwóch lat, jeśli wygra wybory na wójta gminy Radzanowo?
No myślę, że front robót jest szeroki i właśnie go rozpoczynamy. Naprawdę wczoraj, wczoraj ogłosiliśmy przetarg na budowę czterech kilometrów kanalizacji w tej podmiejskiej części gminy, czyli tu w Radzanowie, w Rogozinie, w Stróżewku i w Starym Boryszewie. Więc to jest duża, duża inwestycja, bardzo duża inwestycja. Wiadomo, że może my nie będziemy jako pracownicy tego budować, ale wiadomo, nadzór i rozliczenie. Poza tym musimy zaplanować kolejne odcinki, prawda? Mamy jeszcze, co prawda, trochę zaplanowanych odcinków kanalizacji, ale, ale musimy planować dalej. To na, to na pewno to. A poza tym pewnie no, cały czas drogi, proszę Państwa, cały czas drogi. To nie tylko ta, nie tylko stolica Radzanowo, nie tylko ta część podmiejska, ale tak jak jeżdżąc teraz w czasie kampanii po tych wszystkich miejscowościach, a wszystkie odwiedziłem i we wszystkich widziałem naprawdę drogi. Drogi, drogi to jest podstawa. Zresztą my jesteśmy w samorządzie monotematyczni. Te drogi, oświetlenie, prawda, kanalizacja, to wszędzie się powtarza, także to są naj, najistotniejsze rzeczy. No i kolejna inwestycja, która już praktycznie na dniach będzie się rozpoczynała, to jest rozbudowa zespołu szkolno-przedszkolnego w Rogozinie. No tam będzie to też około czterech do pięciu milionów złotych, także są to duże, duże, duże inwestycje i trzeba ich naprawdę dopilnować.
Jaki ma pan pomysł na to, by na terenie gminy osiedlało się coraz więcej osób?
E, proszę panią, no, to w zasadzie to, o czym mówimy, czyli też trzeba, trzeba to powtórzyć. No, musimy tych mieszkańców jakoś przyjąć, prawda? Pusta działka to nie wszystko. Trzeba do niej doprowadzić wodę, trzeba doprowadzić drogę, bo tak jak teraz rozpoczynają niektórzy budowę, nie mogą do niej dojechać, więc muszą być te drogi, przynajmniej takie, żeby można było nawet ciężkim sprzętem, ale dojechać. Myślę, że to jest, to jest najistotniejsze.
Nowe drogi, kanalizacja, roz, rozbudowa przedszkola w Rogozinie to bardzo ważne zadania tutaj na terenie gminy. A pana zdaniem najbardziej potrzebna dzisiaj inwestycja w gminie to?
No tutaj jestem rozdarty. Na pewno ja bym powiedział dwie rzeczy. Tak jak mówię, te drogi, bo one są naprawdę potrzebne, a z drugiej strony ta kanalizacja. Wiecie Państwo, naprawdę mamy niski stopień skanalizowania, to jest około czternastu procent, trzynastu do czternastu, czyli na sto budynków w gminie czternaście jest tylko skanalizowane taką kanalizacją, powiedzmy, ogólną, więc jest, jest, jest co robić. I co tutaj jeszcze? No, no, no głównie to, wie pani, ta część podmiejska, Rogozino, ale też i Juryszewo, gdzie jest stacja uzdatniania wody, to jest, jest na, położona na wielkim jeziorze. Musimy zadbać też o wodę pitną, bo jeżeli nie będzie w krótkim czasie tej kanalizacji, może tak być, że że ta woda pitna przestanie być pitną. <laughs> Może tak troszkę, nie, nie chcę straszyć, broń Boże, ale pokazuje kierunek, że, że musimy naprawdę o tą kanalizację zadbać, bo mieszkańcy, ludzie mieszkają tam od dwudziestu do trzydziestu lat I jeszcze nie mają tej kanalizacji. Są te przydomowe szamba, ale, te, te, ale to, to jest już przeszłość. Tutaj w tej części musi być, powiedzmy, prawdziw-, z prawdziwego zdarzenia kanalizacja.
A dlaczego to pan jest najlepszym kandydatem na stanowisko wójta gminy Radzanowo?
Miło mi, że pani tak sądzi, ale <laughs> żartuję oczywiście. Myślę, że czy najlepszym? Nie wiem, ale wydaje mi się, że mam pewne predyspozycje, mam doświadczenie, jestem samorządowcem od lat piętnastu w tej gminie, znam jej problemy. No, mam też pewne doświadczenie życiowe, zawodowe. Myślę, że z pożytkiem udało się to wykorzystać w pracy wójta, w pracy dla ludzi, dla ich potrzeb tutaj na terenie gminy.